Hej, w środę, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek dedykuję i dziękuję przede wszystkim Witce Dorotce za taki piękny, kolorowy odcineczek. Wy, moi drodzy, w tym momencie zostawiacie serducha w komentarzu i piszecie Dorotka, bo jest to naprawdę wspaniała osoba. Jak widzicie, no dzięki niej mamy też taki super odcinek ze zdrapeczkami po 10 zł aż. I mamy 6 zdrapeczek, także mówię, no będzie naprawdę kolorowy miks z grubymi zdrapeczkami. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Także teraz też możecie zostawić łapeczkę w górę, będzie mi niezmiernie miło, a my będziemy przechodzili do drapania. Także życzę Wam, moi drodzy, miłego oglądania. Trzymajcie mocno kciuki, żeby wynik był lepszy od poprzedniego. Kto oglądał, ten wie. <laughs> Nie będę go komentował. Okej. Także zobaczmy, jak nam pójdzie dziś. Oby poszło o wiele lepiej, żebyśmy odrobili też te straty nasze, co są. Dobra. 29, 34, 4, 18 i 12. To są nasze wygrywające liczby. Także mówię, dzisiaj w środę postawiłem na grube zdrapeczki po 10 zł. Zobaczymy, jak nam pójdzie. A tymczasem będziemy szukali 29, 34, 4, 18 i 12. No dobra, to szukamy. Kurde, literka C, no ja nie mogę. Czyli jak już tu będzie jakaś wygrana, no to będziemy pewni, że zwrot. <laughs> Ojej, no i patrzcie, no jest zwrot. Także w sumie ja już nie mam po co dalej drapać. <laughs> Śmieję się oczywiście, no ale taka prawda. Bo jak są 3 razy C, to znaczy, że to jest 10 zł, nic więcej. <laughs> Ale dobra, zdrapiemy. 28, 36, ale szybko nam poszło. Kurczaki. Tak to jest, jak człowiek zdrapie kontrolne. Widzicie? Ale mamy dychę, także mamy miłe rozpoczęcie. No 22, 42, zdrapię, żeby nie było. Oczywiście zawsze błąd jakiś się może zdarzyć, co nie, moi drodzy? 38, 44, 26, 17, 13, 32, 3, 8 i 48. No także wszystko się zgadza. Lotto się nie pomyliło z tymi literkami kontrolnymi, ale jakby tu było z 50 zł, to też bym się nie obraził, a co? <laughs> No także mamy dyszkę, mamy rozpoczęcie w złotym losie, proszę bardzo. Okej, także lecimy sobie dalej, moi drodzy. Kolejna zdrapeczka. Zaraz przed złotym losem była mega pensja, jak się nie mylę. I lecimy, drapiemy sobie ją pomaluszku. 8, 35, 43, 31 i 19. To są nasze wygrywające liczby, także szukamy ich.
Teraz będę starał się nie zdrapać. <laughs> Żeby mieć większe zaskoczenie w razie czego. 13, a 31 mamy, ok. O, moi drodzy, mega pensja. Trójeczka, no trójeczki nie mamy, szukamy dalej. 17, 48, 25, 8 i 16. Także no na razie nie ma, szukamy dalej. 45 nie ma, 11 nie ma, 42 nie widzę, 38 też nie widzę i 37 też brakuje. Także szukamy, moi drodzy. Ostatnia linia pozioma nam została do zdrapania. 34, no bliziutko, ale niestety. 21 też nie mamy, 29 też nie mamy, 33 nie mamy i ostatnia liczba to 39. Także no wygląda na to, że zdrapeczka jest pusta. Sprawdźmy sobie jeszcze tylko literki kontrolne. Wszystko się zgadza. Literki kontrolne mówią Tom. <laughs> Literki kontrolne mówią Tom. Ok. Także lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka. Pół miliona w diamentach. Zdrapeczka, jak widzicie, z numerem 16. O, taka poharatana, jakby kot ją podrapał. <laughs> Może chciał się dobrać do tych wygranych, co tam są. Miejmy nadzieję, że tam są jakieś wygrane. <laughs> 38, 14, 19, 39 i 22. Zaznaczę Wam, że pół miliona w diamentach jest to zdrapeczka, chyba jedyna zdrapeczka po 10 zł, która podwójnie dała mi 50 zł. Także teraz jeszcze może poprawić swój wynik w dzisiejszym odcinku. Będzie mi miło. Albo poprawić, żeby był jeszcze większy. Moi drodzy, ja bym się nie obraził. <laughs> Jedynka, 32, niestety, ale mamy 22 i 13. No nie mamy, ok, idziemy dalej. Kolejno mamy 16, 21, same oboczki, 9, 36, 37, no to teraz 38 i mamy wygraną. Ale niestety, w bambusa nas zrobiła. <laughs> 30, 30 nie mamy, 35 też nie mamy, trójeczki też nie mamy, 33, 33 też nie mamy. No dobra, szukamy tutaj, może tu coś się trafi. 26, Siódemeczka, siódemeczki nie mamy, 23, także obok, 27 i dwójeczka. No wychodzi na to, że pół miliona w diamentach niestety puste. Tylko literki kontrolne sobie sprawdzę, wszystko się zgadza. Han. <laughs> Także pusto, pusto, szkoda, szkoda. Idziemy dalej. Półmetek za nami, na razie tylko jedna wygrana, zwrocik. Próbujemy dalej. O, Lucky777 z numerem 13. Także zobaczymy, czy ta trzynastka będzie dla nas szczęśliwa. A bonusik standardowo drapiemy na końcu. I drapiemy 6, 38, 1, 41 i 49. Lucky777 to moja zdrapka, która wygrała najwięcej. Bo w tej zdrapce kiedyś trafiłem 5 stów, moi drodzy, 5 stów. O, literki kontrolne znowu. Ale literki kontrolne nic mi nie mówią, także cieszę się bardzo, że nie odkryłem. Piąteczka. Dwunastka, także nie ma. 36 nie ma. 46 też nie ma. Szukamy dalej. Dalej mamy 23, nie mamy. 26 nie mamy. Ósemeczka nie mamy. 45 też nie mamy. Dalej dwójeczka, no tak blisko, a tak daleko. Dalej dziewiątka nie ma. 24 nie ma. 44 nie ma. 13 nie ma i 11 też nie ma. No dobra, szukamy ostatnia linia do zdrapania. 3. Ach, już myślałem, że 49. 3. Patrzcie, jaka zamianka. Ja nie mogę. Czemu tu nie mogło być na odwrót? Wtedy by były dwie wygrane od razu. <laughs> No ale chyba taki mój lottowy los. Zobaczcie, kolejny pustaczek. Chyba, poczekajcie, co ja mówię. A tu mamy, no niestety, Y, R, Myr. Także no niestety różne literki kontrolne. Ajajajajaj. Moi drodzy, dobrze, lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka to boom777. Miejmy nadzieję, że coś wydrapiemy. Jabłko, banany i diament. Gra druga, arbuz, podkowa, monety, monety, banknot, pierścionek, truskawka, korona. Jest siódemka, moi drodzy, juhu!
<laughs> Także jest siódemeczka, super. A się jej nie spodziewałem, wam powiem, bo tak szybko, szybko drapie. A tu bum, siódemeczka nam się odsłoniła. No to dobra, no to jeszcze jedna, jeszcze jedna. Mile widziana. Może nadrobi straty, albo jedna konkretna. Taką też nie pogardzę. <laughs> Winogrono, cytryna, pik, gra dziewiąta, lecimy, serducho, banknot i winogrono, gra dziesiąta, safe, złoto, garnek, gra 11, korona, serducho i ananas, gra 12, złoto, dzwon, worek, gra 13, moi drodzy, jabłko, truskawka i podkowa. A tu mamy, a nie ma. Zobaczcie, zdrapeczka z numerem 7, mamy siódemeczkę i zdrapeczka boom777. Sprawdzamy, a tu mamy dyszkę, także mamy też zwrocik. Dobry i zwrocik. Okej. Także teraz, moi drodzy, zostaje nam ostatnia zdrapeczka Bond. Zobaczymy, czy to będzie bond, czy to będzie błąd. Także drapiemy nasze wygrywające liczby 29, 13, 28, 14 i 16. Ok, fajne liczby. Oby były trafne. I co? Zaczynamy. Patrzcie, 15. Pomiędzy oczywiście, no bo taki mój los. Ale szukamy, nie odpuszczamy. 23, 25, 12, no oczywiście obok. 11 nie ma. 18 nie ma. 12 po raz drugi, też mówię co jest. 19, 27 też nie ma. 21 nie ma. 23 też nie mamy. 26 też nie mamy. 24 nie ma i 30. No 30 też nie mamy obok. Bonus. A w bonusie 0, czyli no zdrapeczka pusta, a szkoda. A szkoda. No także moi drodzy, no różne literki kontrolne, ok, RW. Dobrze, moi drodzy, także środa zaliczona. Jeszcze raz wielkie serducha dla Dorotki. Jak widzisz, Dorotko, dwie dychy wydrapane, będzie na pomnożenie, miejmy nadzieję. <laughs> Chociaż ta nadzieja jest, powiem wam szczerze, maluśka ostatnim czasem. Bo tyły są ogromne. Sami widzicie, co się dzieje, także proszę też o niepomijanie reklam, moi drodzy. Zawsze niech tam skapnie ze złotówka z filmiku, czy tam 2 czy 3 złote, to naprawdę to zawsze coś. Także mówię, w skali miesiąca robi się to naprawdę duży tył, mając co odcinek jakieś minusy, minusy, minusy. Nie chcę na razie tego liczyć, ale z pewnością za jakiś czas sobie to zacznę wszystko kalkulować. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. Także dobrze, moi drodzy, no widzicie, na 60, 20 wygrane. Z tym jeszcze raz wielkie podziękowania dla Dorotki za wsparcie tego odcinka. Także dzięki, Dorotko, łapeczka w górę, serduszko, wszystko to, co dobre ode mnie leci do Ciebie. <laughs> Dobrze, moi drodzy, będę się z Wami żegnał, także trzymajcie się ciepło, życzę wszystkim miłego dnia. Hej, cześć, pa pa!